Halo? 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 Witaj, z tej strony. Witajcie, z tej strony phone guy. Jak już mówiłem, zbliża się FNAF 4 i trzeba przygotowywać teorię. Ale jednak teraz chciałem powiedzieć o czymś innym, o nadchodzącej grze Five Nights at Candy's. Ostatnio spamiłem trailerem tej gry wszędzie. Pojawiło się na ten temat więcej informacji, więc chciałem się z wami nimi podzielić. Najpierw oczywiście raz jeszcze zalinkuję wam do teasera. Kliknijcie tutaj, jeśli jeszcze nie wiecie, o czym mowa. Najpierw chciałem pokazać wam taki mały aspekt dotyczący nadchodzącej FNAF-skiej gry. Jest nią maskotka. Tak, podczas gdy we FNAFie mamy babeczkę, tutaj będzie hamburger. Cóż, czemu by nie, prawda? Idąc dalej, ogólnie cały dzisiejszy odcinek wypuściłem dlatego, że autor gry, Emil Macko, wydał na GameJolcie jakiś czas temu parę informacji na temat swojej nadchodzącej gry. Widocznie dostał dużo pytań i tutaj na nie odpowiedział. Po pierwsze, powiedział, że Five Nights at Candy's nie będzie minigier, mimo że mogą one łatwo podzielić fabułę, to on woli robić coś bardziej w stylu oryginalnej gry. Więc raczej mowa tutaj jedynie o halucynacjach. Ale więc jednak, znaczy to, że w grze będzie jakaś fabuła i jestem jej bardzo ciekawy. Dalej pytanie o platformę. Gra będzie dostępna tylko na Windowsie. W grze nie pojawią się postacie z Five Nights at Freddy's, co najwyżej w taki sposób, w jaki na teaserze, ale raczej niezbyt. O, właśnie to jest ciekawe domówienie. Ogólnie cała gra raczej będzie skupiała się na świecie FNAFa, ale nie będzie zbytnio zahaczać o oryginalne postacie. Emil Macko mówi, że chce, aby jego gra była jak najoryginalniejsza, dlatego nie korzysta z rzeczy stworzonych przez Scotta, a skupia się na swoich postaciach. Mimo wszystko, jednak jak mówiłem, wszystko dzieje się w świecie FNAFa po zamknięciu lokacji z FNAF 2. Ciekawe, jak i czy w ogóle gra nawiąże jakoś do poprzednich ofiar. Jako tako mamy tutaj 7 animatroników, więc o jednego więcej, by wpasował się w oryginalną szóstkę, więc pewnie będzie nawiązywała do czegoś innego. Wszystko zależy od pomysłów Emila. Dalej mam dosyć śmieszne info. Emil powiedział, że jeżeli Scott nie przyspieszy gry, to Five Nights at Candy's zostanie wydane przed FNAF 4. Ale od niedawna widzimy smutną prawdę. Nie wiadomo koniecznie, może autor wciąż ma w planach wyrobić się przed Scottem. Następne mamy info, że Emil nie zamierza nikomu pomagać w jego własnych grach, pracach, możliwe, że był rozchwytywany i tak dalej, jednak pracuje dla siebie, nie planuje nic szczególnego. Jeśli chodzi o let's playe, nie zamierza nikomu odmawiać niczego, nie wymaga, żeby go oznaczać w opisie ani nic. Jedyne, czego chce, to żeby nikt się pod niego nie podszywał. Na koniec dowiadujemy się, że nikt nie dostanie demo, ani wersji przedpremierowej. Tyle. Gra jest darmowa i nie na tyle mała, że demo nie jest potrzebne, a wersja przedpremierowa Emil nie chce nikomu dawać pierwszeństwa, choćby nie wiadomo co to miał.
Takie info na temat rozwoju Five Nights at Candy's. Gdy gra w końcu wyjdzie, na pewno zrobię na ten temat jakiś film. Ba, zrobię live'a, a co, stać mnie. W najbliższym czas planuję dwa live'y. Live z Five Nights at Freddy's 4 i live z Five Nights at Candy's. Ten pierwszy będzie albo 8-9 sierpnia, zależnie od tego, kiedy Scott wypuści grę. Ten drugi też zależy od wypuszczenia gry. Cóż, w tym odcinku to było na tyle. Możemy czekać na dwie wielkie zbliżające się premiery. Tymczasem ja już pracuję nad następnymi odcinkami. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do komentowania, subskrybowania, oglądania w przyszłości i do zobaczenia.